Już woda jest czysta. Patrz.
Tak, no, ustawiliśmy jak należy i się czyści po deszczu basenik.
Mhm.
Także dzień doberek.
Jedziemy dzisiaj na wycieczkę, nie taką turystyczną. Pokażemy wam w okolicach Alicante.
No troszkę dalej, bo aż za Benidorm.
No,
Plaża nazywa się Benisa. Jedziemy tam, będą ładne widoczki. Troszkę coś innego niż tam leżenie na plaży.
turystyczną.
Zresztą na plaży to i tak my zbytnio nie leżeli, <laughs> bo jakoś nadrobimy.
Ale nadrobimy.
Teraz mamy trzy dni leżenia na plaży, bo mamy przy hacjendzie basen i po prostu no <laughs> jakoś tak <laughs> wyszło.
No. Wyszło. U nas to jest standard. Zawsze jak tu przyjeżdżamy, to mówimy, za mało było plaży, za mało było plaży.
No.
I wracamy, żeby na tą plażę, co nie?
No.
A dzisiaj fajna pogoda, no bo nie jest tak gorąco.
No, jest fajnie.
Naprawdę. Trochę powiewa, że sam raz, żeby coś pozwiedzać.
Mm. Tak jest.
Także zapraszamy na dzisiejszy dzień. Oczywiście zapraszamy na nasz kanał. Jest tam już nowy vlog. Także miłego oglądania. No i to wszystko.
<laughs> No. Ładujemy się do furmany. Dzisiaj mamy zmianę tak zwaną furmany, bo jedziemy z moim kuzynem. Jest dzisiaj niedziela, także spędzamy niedzielę rodzinnie. Kuzyn się nie nagrywa, gdzieś tam może przemknie w kadrze, także lecimy, mordeczki. Słuchajcie, u nas są kaczki, a tutaj są flamingi.
Hiszpańskie kaczki.
Hiszpańskie kaczki. Człowiek chciał zobaczyć flaminga live.
To nie jest.
Daleko jest, dobrze, że jest zoom piętnastokrotny, to przynajmniej człowiek go widzi dokładnie. No.
Są też tam przy, jak się jedzie na tą Torrawiechę, nie? Tam są też, nie?
Aha, tak.
I tutaj też.
Trochę ich tu jest. No. Plaża fajna, wszystko fajnie. Tylko taka niespodzianka, że seaweedów w cholerę i śmierdzi. Nie?
No, nie trafiliśmy, niestety.
Ale idziemy się, przejdziemy, zobaczymy sobie widoczki jakieś.
Tak. Czego? Dupeczki czy wycieczki?
Co?
No właśnie zobaczymy jakieś dupeczki czy widoczki.
Tak, pójdziemy na wycieczki, oglądniemy jakieś dupeczki.
Aha.
<laughs> Albo odwrotnie.
Ale widoczek jest kapitalny.
Widoczki są, nie? Ale
Vista Capitalo.
Tam daleko też są jakieś fajne te, no nie? Zatoki.
tam też są, no widać, że tam kąpią, nie?
We should find a place somewhere private. I wanna know your name. Take you somewhere quiet. I see the aim in your eyes. There's no way that you can hide it. No, oh, come take a stroll outside. Together we can survive it. Mm, never know, never know, never know. Yeah, where we'll go, where we'll go, where we'll go. Oh, never know, never know, never know now.
No, chwilę polataliśmy, fajna miejscóweczka. Czy nie?
Nawet, że plaża jest dzisiaj nie do kąpania, to i tak jest tu rewelacyjnie, także super, polecam.
Tak. Tak jest.
Pogoda też jest fajna, bo jest ciepło, ale powiewa.
Tak. Tak.
Ale widoczki są za to przepiękne. O, tu marina,
Tak, widoki są śliczne.
ładnie.
And you'll never be the same again. Never know, never know, never know. Yeah, where we'll go, where we'll go, where we'll go. Oh, never know, never know.
Czy będziemy świadkami przylotu helikoptera L P R? Nie wiadomo, zaraz zobaczymy. Cyka się, dupeczki poszły, już go chęci przeszły.
Po tym pięknym spacerku idziemy teraz coś zjeść.
O ile jeszcze nie bude siesta, nie?
No.
Czwarta godzina dopiero są
Ale nie no, przy takich plażach to raczej oni tam biznes trzymają otwarty, nie? Czekamy na jedzonko. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepsze niż w Torrevieja, nie?
No.
Tinto de Verano. Też przy plaży. Fajnie jest. Staweczki grają.
Czekadełko przyszło.
I czekadełko przyszło.
Naród głodny, tak zjemy.
Tak jest. Słuchajcie, pamiętacie chipirony z, z Torreviejy? No to wygląda całkiem inaczej.
Ma inny kolor w ogóle, no.
No, także smacznego. Jak, kochanie, owoce morza były na razie pierwsza liga, nie?
Mhm.
Krokietasy też były dobre, wszystko było dobre.
Powiem tak, byli bardzo dobre, nie byli wybitne, byli poprawne, bardzo dobre.
Były dobre. Jakie to są patatasy?
Nie wiem, czy to bude widać.
Lafondasowy sos. <laughs>
A to jeszcze ser.
Z, z Castle? Z Castle, tak.
Ser.
O, zajebiście.
A, to coś już dla Lesia. To jest coś dla Lesia.
O, właśnie wjechała paella. O,
No, je i mięso, widzę kurczak, może i królik tutaj widzę.
no. Jak, jesteśmy usatysfakcjonowani kulinarnie, kochanie, prawda?
Jak się nazywa restauracja? La Fonda.
La Fonda. Pojedli, popili. Idziemy teraz jeszcze popływać. Jest nadal gorąco. Zachody słońca. Idealno.
Ne?
Wycieczka na tabarkę, nie?
Jsme byli, no. A ja patrzę, że też podrażyło, nie?
Ile?
trzydzieści euro proszę do sobie. Tam jest byli było piętnaście, pamiętasz? Mino dla krzywitelnych tomu?
No. No, moje pojadło?
Bardzo.
Bardzo pojadło i dobrze, ja też.
Było tak słodki deser, że som nie mogła dojeść.
No i bardzo dobrze.
Ale dobre, dobre było. Możecie śmiele przychodzić, jak budete tym.
Tak jest.
El Campeo to La Fonda. Fonda.
La flądra.
Tak, jakoś tak żółte.
Never know, never know, never know. Yeah, where we'll go, where we'll go, where we'll go.
Dobra, słuchajcie, no dzisiaj to będzie wszystko. Dzionek był bardzo milutki. Popływali, poleżeli sobie jeszcze tak wieczorową porą.
Jak się wam podobało, dajcie kciuka w górę, suba.
Tak. Tak.
Do zobaczenia. Pa!
Papa mordeczki, elo. Jest już ciemno, wszystko jedno, a my jeszcze idziemy sobie wieczorową porą wykąpać się w baseniku.
Dobry dnia. Dobry dnia.
Idziemy sobie. Wykąpiemy się, plusk, plusk.